Hej, nazywam się Dorota Dot Okulicz, a to jest podcast Flow Your Mind o pasjach na metapoziomie i psychologii. Rozmawiam z moimi gośćmi o tym, co daje im w życiu flow, o tym, co robią, dlaczego to robią i czy wyobrażają sobie w ogóle inną drogę. W solowych odcinkach prowadzę rozważania na tematy związane z psychologią, która jest jedną z moich ogromnych zajawek. Wszystko po to, by inspirować Was, drodzy słuchacze, do próbowania nowych rzeczy i rozwijania pasji, które już macie, do bycia bliżej siebie i innych w sposób dojrzały i autentyczny, tak byście mogli wieść pełne i wystarczająco dobre życie. Zapraszam. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Flow Your Mind. Dzisiaj będzie odcinek, do którego zbierałam się chyba kilka dobrych miesięcy. Od zeszłego roku i to tak od pierwszej części tego zeszłego roku pracuję zawodowo jako integratorka doświadczeń psychodelicznych, także jako psychoterapeutka, oczywiście to już wcześniej, w Ketamine Clinic, gdzie integruję doświadczenia psychodeliczne pacjentów w depresji lekoopornej, którzy są u nas w terapii ketaminowej tej depresji. I wtedy pojawiła się pierwszy raz w mojej głowie taka myśl, żeby zacząć mówić też o psychodelikach, o substancjach psychodelicznych, o ich działaniu, o ich potencjale terapeutycznym, o niebezpieczeństwach związanych z ich zażywaniem po swojemu, rekreacyjnie, żeby po prostu psychoedukować i też dzielić się wiedzą i swoim doświadczeniem. I tak, no i zbierałam się i w końcu dzisiaj nagrywam dla Was ten pierwszy odcinek w tym temacie, ale to będzie pierwszy, obiecuję, że będzie ich więcej. I dzisiaj to będzie taki wstęp, tak? Nagrywam go też dlatego, że zaczynam właśnie współpracę z Instytutem Terapii Psychodelicznej Holomind. No i tam ten odcinek będzie w formie wideo do obejrzenia i odsłuchu, a tutaj stwierdziłam, że nagram dla Was też taką wersję głosową od siebie, żebyście mogły sobie posłuchać. I zacznę od cytatu. Doświadczenie psychodeliczne przypomina piękną nawałnicę. Warto jednak pamiętać, że po burzy wszystko może być w nieładzie. Człowiek może się wtedy zastanawiać, czym jest ten nowy krajobraz. I to jest cytat z Catherine MacLean, która jest naukowczynią zajmującą się psychodelikami. To jest taki wstęp do tego odcinka. To będzie odcinek o tym, czego psychodeliki ci nie dadzą. Potem powiem o tym, co wpływa na doświadczenie psychodeliczne, co może zmienić się w trakcie doświadczenia psychodelicznego, co może zmienić się w twoim życiu po takim doświadczeniu psychodelicznym, a na koniec podsumuję kilka takich najważniejszych informacji, które chciałabym, żebyś wzięła ze sobą z tego dzisiejszego spotkania naszego. I tutaj od razu bardzo ważna informacja.
Absolutnie nie zachęcam do zażywania nielegalnych substancji. Skupiam się na redukcji szkód i edukacji właśnie. Stosowanie psychodelików może być niebezpieczne i warto o tym pamiętać. Powinny być one używane tylko w legalnych miejscach, w obecności specjalisty i w celach terapeutycznych. Zacznę od tego, czego psychodeliki ci nie dadzą. Nie dadzą ci tego, po co wiele osób często sięga, kiedy decyduje się zażyć jakiś narkotyk. Nie da przyjemnej ucieczki od rzeczywistości. Psychodeliki mogą za to spowodować, że przyjdzie ci się zmierzyć właśnie z tą rzeczywistością, jeszcze spotęgowaną w jakiś sposób. Psychodeliki mogą wyciągnąć na wierzch lęki, trudne wspomnienia, mogą też przytłaczać cię bardziej bodźce z otoczenia, w którym się znajdujesz, więc to wcale <laughs> nie musi być ucieczka, to może być raczej zmasowane działanie tego wszystkiego, co się w tobie w danym czasie dzieje. I teraz przechodzę dalej, trochę więcej o tym powiem. Co jest istotne? Substancja, <laughs> set i setting. Substancja, czyli co? Czyli rodzaj substancji przyjmowanej, czyli czy to LSD, grzyby, MDMA albo ketamina na przykład, czy jeszcze coś innego, jest tych substancji trochę. Pochodzenie tej substancji. I tutaj ważne jest taka możliwość, żeby sobie substancję, którą się otrzymuje na przykład od kogoś, żeby ją przetestować, żeby sprawdzić jej czystość. Można kupić takie testy i zawsze warto po nie sięgnąć dla własnego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa osób, które tą substancję chcą przyjąć. Dawka. Tak, każdy może reagować indywidualnie na różne dawki, zatem jeżeli już chcesz, to najlepiej nie zaczynaj od największej dawki, tylko od jakiejś mniejszej. No i też właśnie warto pamiętać, że każdy organizm, nawet ten sam organizm w różnych momentach, warunkach może reagować różnie na różne dawki. Kolejne pojęcie set, czyli twoje aktualne zasoby, czyli twój stan psychofizyczny, w którym jesteś w tym momencie, w tym czasie, czy jakieś, nie wiem, trudne doświadczenia masz za sobą w ostatnim okresie, albo wcześniej również oczywiście. Chodzi o to, jak ty się czujesz tu i teraz, dzisiaj, nawet tego konkretnego dnia, kiedy zamierzasz przyjąć substancję. Czy czujesz się też bezpiecznie? Jakie masz doświadczenie w przyjmowaniu substancji, w tym, jak one wpływają na twój organizm? Liczy się tutaj też wiedza na temat działania tej konkretnej substancji, którą zamierzasz przyjąć, oraz intencja, z jaką przyjmujesz tę substancję. Czy to jest intencja, żeby się, nie wiem, dobrze bawić na imprezie, czy żeby coś odkryć w sobie. To wszystko może wpływać na to, jak przebiegnie ten psychodeliczny trip, tak zwany.
Setting, czyli otoczenie, kontekst sytuacyjny, w jakim przyjmujesz substancję, czyli też, no właśnie tutaj miejsce, przede wszystkim w jakim jesteś wtedy i warunki, jakie w nim panują, czyli czy to jest na przykład, nie wiem, impreza, festiwal, czy może jesteś w domu, w swoim bezpiecznym miejscu na świecie, czy zażywasz to w naturze, czy może w trakcie jakiejś ceremonii, że to wszystko, jakby te czynniki mają po prostu wpływ na to, jak to doświadczenie może przebiec. Tutaj też istotni są współtowarzysze twojej podróży, twoja relacja z nimi, to czy są trzeźwi, czy zażywają też z tobą większą, mniejszą dawkę, to też wszystko ma znaczenie, te wszystkie czynniki. I ważna jest też obecność tripsittera, czyli tak zwanego opiekuna tej podróży, który jest na przykład doświadczony i wie, jak zareagować też na różne trudne sytuacje, jakie mogą się pojawić i czy jest też trzeźwy, to też jest istotne. To jest zazwyczaj osoba, która się jakoś tak opiekuje, chroni przed jakimiś niebezpieczeństwami, pomaga się na przykład poruszać, jeśli jest z tym problem, albo właśnie udziela pomocy czy wsparcia w razie jakiegoś na przykład bad tripa, o czym jeszcze będę mówić. Teraz co może się zmienić w trakcie doświadczenia psychodelicznego? Jak to może działać na ciebie? Co możesz czuć? Mogą się pojawić zaburzenia percepcji czasu i przestrzeni, czyli możesz mieć poczucie, że czas płynie wolniej, szybciej, to się też może zmieniać w trakcie. Przestrzeń też może się wydawać, możesz ją widzieć zupełnie inaczej, w innych proporcjach. To też jest dosyć indywidualne, ale to tego się należy spodziewać. Zmiana percepcji zmysłowej, silniejsze odczuwanie bodźców z otoczenia, czyli tutaj to też jest trochę o tej przestrzeni, ale to właśnie mogą być nie tylko wizualne efekty, nie tylko obrazy, ale też muzykę możesz czuć zupełnie inaczej, słyszeć. Zapachy, dotyk można czuć inaczej. No i a propos czucia muzyki, no to może się pojawić też synestezja, czyli takie, <laughs> kolokwialnie mówiąc, pomieszanie zmysłów, ale generalnie chodzi o to, że można na przykład widzieć dźwięki, tak? Czyli jakby odczucia między zmysłami się trochę przeplatają, mieszają w jakiś sposób. Możesz też dużo silniej odczuwać emocje, które przychodzą i to warto pamiętać, że zarówno przyjemne, jak i nieprzyjemne. Dużo, dużo silniej niż na trzeźwo kiedykolwiek. Mogą się też bardzo szybko zmieniać te stany emocjonalne, od rozpaczy, po euforię, lęk, niepokój i na to warto być gotowym, gotową, bo to może być bardzo silne doświadczenie i bardzo trudne. Co jeszcze tu jest istotne?
Psychodeliki działają tak, że na sieć Default Mode Network, czyli sieć spoczynkową w naszych mózgach, działają tak, że ta sieć, powiedzmy tak w cudzysłowie, się rozluźnia pod wpływem działania psychodeliku, więc mogą się tworzyć zupełnie nowe połączenia w naszym mózgu, między oczywiście różnymi strukturami neuronalnymi, ale tutaj chodzi o to, że mogą się połączyć różne doświadczenia, sytuacje, osoby w jakiś nowy, niespodziewany sposób. To są tak zwane wglądy, tak? Czyli odkrywamy coś, co wcześniej wydawało się jakby nieoczywiste, a tu nagle zapala się nad naszymi głowami taka żaróweczka, jak w kreskówkach. Ja takiej metafory używam, jak mówię o wglądach. I te wglądy też nie zawsze mogą być tylko przyjemnym odkryciem, niesamowitym i wyjaśniającym nagle nam jakąś, nie wiem, sytuację na przykład z przeszłości, ale mogą być też bardzo przytłaczające, trudne i niezrozumiałe. Więc to też warto brać pod uwagę i będę mówić jeszcze o tym, jak się tym w razie czego zaopiekować. Mogą się też pojawiać zaburzenia koordynacji ruchowej, zaburzenia mowy, to raczej przy wyższych dawkach, ale jest możliwe, że w ogóle ciężko będzie się porozumiewać. Nawet jeśli jest ktoś obok, to trudno będzie powiedzieć coś na przykład, albo nie wiem, wstać i pójść do toalety, więc ten opiekun, tripsitter też może być bardzo potrzebny. I ja osobiście uważam, że to jest bardzo ważne, by mieć opiekę kogoś trzeźwego, kogoś, kto lepiej ogarnia świat w tym czasie. Stany mistyczne. Mogą się pojawiać stany mistyczne, czyli takie najczęściej to się określa jako poczucie połączenia z innymi ludźmi, z wszechświatem. To może być stan przyjemny, ale również może być właśnie przytłaczający, tak? To się też może wiązać z tymi wglądami. Generalnie można się spodziewać <laughs> niemal wszystkiego, bo nasz mózg jest w takim stanie, że może również przeżyć koniec świata, koniec własnego istnienia. To mogą być bardzo, bardzo wielkie i przytłaczające doświadczenia. I właśnie, i tutaj <clears throat> kończąc ten temat tego, co może nas spotkać w trakcie, to tak na pewno słyszeliście pojęcie bad trip. Można powiedzieć, że to jest taki koszmar na jawie. I właśnie tam mogą się pojawiać różne takie przytłaczające myśli, które no na trzeźwo, jeżeli byśmy usłyszeli to swoją opowieść własną, to będziemy w stanie jakby to zderzyć z rzeczywistością, ale w tu i teraz, tam i wtedy, w trakcie tej podróży może się to wydawać bardzo, bardzo trudne i ciężkie. I też czytałam różne No dużo czytam o psychodelikach i doświadczeniach psychodelicznych, o integracji psychodelicznej i czytałam gdzieś, że można w jakiś sposób zminimalizować do zera ryzyko wystąpienia bad tripa, no ale to nie jest możliwe i chcę właśnie to zdementować. Jest tak, że też nie do końca jest znana może ta mechanika tego, jak to występuje. Gdzieś tam to, o czym teraz już mówię do tej pory, też może wpływać na to, czy wystąpi ten bad trip, tak? Czyli na przykład nasz stan psychofizyczny może na to wpływać, przykładowo, ale też jeżeli już wystąpi ten bad trip, to na przykład trip sitter może nam pomóc. Może pomóc, mówiąc nam na przykład, że to doświadczenie, jeśli jest nieprzyjemne, minie, może nas przytulić. No i tutaj też jest właśnie dlatego tak bardzo istotne to, z kim my jesteśmy podczas przyjmowania substancji, jaką mamy z nim relację, na ile się czujemy bezpiecznie też przy tej osobie. A w razie czego po doświadczeniu psychodelicznym można też takim trudnym doświadczeniem się zaopiekować podczas integracji. I o tym właśnie już za chwilę, bo przechodzę do tego, co może się zmienić w twoim życiu po doświadczeniu psychodelicznym. No właśnie, możesz zakwestionować swój światopogląd, swoje relacje, w których jesteś, swoje życie prywatne i zawodowe. Generalnie całe swoje życie, każdy jego aspekt. Możesz czuć jakby, że coś chcesz zmienić, albo że to nie jest tak, jak ty chcesz żyć. Dużo różnych myśli może się pojawić. Można mieć też gonitwę myśli, czuć dezorientację, zmęczenie, przytłoczenie. Więc bardzo warto najpierw, szczególnie po doświadczeniu, dzień czy nawet kilka, dać sobie taki czas na odpoczynek, zarówno swojej głowie, jak i swojemu całemu ciału. Czas na taką integrację własną. Można też integrować właśnie samodzielnie doświadczenia, pisząc strumień świadomości, nagrywając głosówki, malując, rysując, ruszając się, tańcząc. Można medytować, można rozmawiać też z kimś bliskim o tym doświadczeniu. Na pewno warto sobie taką przestrzeń zapewnić po każdym doświadczeniu psychodelicznym, żeby po prostu to jakoś przerobić, żeby wyciągnąć z tego coś, z czym chcemy pracować też dalej. I tutaj właśnie też pojawia się to znowu to pojęcie integracji psychodelicznej. Ze specjalistą można to też zrobić, czyli porozmawiać ze specjalistą o tym, czego się doświadczyło, jakie to ma dla nas znaczenie i czy w związku z tym chcemy coś zmienić w swoim życiu, a jeśli tak, to co, w jaki sposób. No i specjalista też może nam pomóc to po prostu zrobić, przejść ten proces. Przejść też proces jakoś zintegrowania też tych trudnych doświadczeń, tych bad tripów. I tak, więc integracja psychodeliczna może być z jednej strony jakimś wsparciem, ratunkiem w trudnej sytuacji, ale z drugiej też może po prostu pomóc nam nawet pozytywne doświadczenie jakoś przenieść w życie tu i teraz, w życie codzienne, Żeby faktycznie to, co odkryjemy w trakcie doświadczenia, można było jakoś wcielić w życie, a nie tylko sobie pobyć w tym i zostać z taką, nie wiem, z jakimś wglądem, bez niczego dalej. I na koniec ostatnia rada, żeby po doświadczeniu psychodelicznym, po tych wszystkich wglądach, żeby zaczekać z wprowadzaniem ważnych życiowych zmian. I znowu zacytuję Catherine MacLean. Odczekajcie kilka tygodni, a po kilku tygodniach odczekajcie jeszcze 6 miesięcy. Tak, to jest też związane z integracją, z takim osadzeniem w ciele tego wszystkiego, co się wydarzyło. Nie warto od razu, nie wiem, rozstawać się, zmieniać pracę albo wyjeżdżać, rzucać wszystko i <laughs> wyjeżdżać w Bieszczady. Warto dać sobie czas po prostu na to, żeby te wszystkie myśli, pomysły, wglądy, żeby to się wszystko osadziło i żebyśmy faktycznie już takim trzeźwym umysłem po długim czasie, po dłuższym czasie podjęli ewentualnie decyzje, zmiany jakieś życiowe, poważniejsze. Podsumowując ten odcinek, to co najważniejsze chciałabym, żebyście ze sobą wzięli z niego, no to tak, to to, że substancje psychodeliczne mogą być niebezpieczne i żebyście pamiętali, jak się o siebie troszczyć, jeżeli już się decydujecie na ich przyjmowanie. A jak się można o siebie troszczyć? Zdobywać wiedzę na temat substancji i jej działania, zwrócić uwagę i zadbać o swój własny stan i nastawienie przed podróżą, zwrócić uwagę na otoczenie i warunki, czyli czy będzie tam muzyka, jacy będą tam ludzie, czy będzie ten trip sitter, który będzie mógł ci w razie czego pomóc. Przygotowanie przed, czyli na przykład można też medytować i to przygotowanie właśnie, zadbanie o te różne rzeczy, o których mówiłam dzisiaj, może po prostu pomóc w razie czego nawet w poradzeniu sobie z jakimś trudniejszym doświadczeniem. Czas na odpoczynek po jest bardzo ważny i integracja doświadczenia, czyli zrozumienie go i wcielenie w życie tego, co chcemy zmienić na przykład. Dziękuję bardzo za ten odcinek i planuję kolejne, więc zapraszam, jeśli pojawią się jakieś pytania związane z integracją psychodeliczną, czy w ogóle z substancjami psychodelicznymi, zapraszam do mnie na sociale, chętnie podzielę się wiedzą. Zapraszam też na konsultacje, na integrację psychodeliczną do mnie, można się zapisywać online. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu. Na razie.
Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka podcastu Flow Your Mind. Jeśli Ci się spodobał, możesz zasubskrybować mój kanał, ocenić, skomentować lub dać łapkę w górę. Dzięki temu pomagasz moim treściom docierać do szerszego grona słuchaczy. Po więcej zapraszam Cię na moje konto na Instagramie .oku oraz na mój fanpage flowhunter na Facebooku. To przestrzeń, w której możesz dzielić się swoimi przemyśleniami i, jeśli tylko chcesz, napisać do mnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu.